No ja zaprowadziłam Patryczka do szkoły i tutaj przyszłam do sklepu. Kupiłam mu taki alfabet, takie pudełka. No i jeszcze parę innych rzeczy pokażę w domu. No ja tu jestem w Dunnes Store, takie dwie piżamki świąteczne za dwanaście euro wezmę Patrysiowi. Ale tu są też teraz takie torby na recykling i patrzę, bo na Temu jest za pięć euro, a tutaj kosztuje dziesięć. Więc zamówię sobie po prostu z Temu. No i ja kupiłam Patrysiowi takie Mikołajki, Patryś tu już koloruje. I to są właśnie takie pisaki fajne, bo one są y, zmywalne, a Patryś lubi <laughs> malować wszędzie. Więc to ma nowe i ma zatykać, tak? No. Tu kupiliśmy takie na szybę do zawieszenia na okno. I to jest fajne, bo to są takie jakby motywacyjne. Ja to zrobiłam mu, ale tak musiałabym drukować. A tu jest coś takiego, to dwa euro kosztuje. O, takie zachowanie. Tutaj się wpisuje czynności, no i tu buźki się dostaje. No i tu są takie gwiazdki, uśmieszki i tak dalej. A to jest takie jakby dla maluszków. Właśnie naklejki takie motywujące. No i to też jest fajne, bo jest dużo i to dwa euro tylko kosztuje. I jakieś te czynności, więc fajne. Takie różne. Nawet mogą mi się przydać na warsztaty dla dzieci. Dostaną naklejkę uśmiechniętą buzię i będą zadowoleni. No i jeszcze kupiłam na przecenie, bo już się Patryś z zabawkami nie mieści. Takie pudełko kolejne na zabawki.
Mhm.
<laughs>
Kolejne pudło w domu.
Tak, no.
Ludzie.
Ej, odwróciłem.
No, ty, o, pięknie zamykasz, pięknie.
My tu mamy trzy pokoje i się nie mieścimy już.
No bo tu nie mamy szaf tak naprawdę, no to, to są nie szafy, to są, ale to nie są szafy.
Trzy szafy są w domu. A jest nas tylko trójka. Oj, masz, dobra.
To i kto był w Irlandii, to wie, jak wyglądają tutejsze szafy. Także.
Okej.
Mamy duże mieszkanie, ale nie zagospodarowane. No. Także. Wczoraj cały dzień sprzątałam sypialnię.
Każdy, każdy, każdy kącik już zapełniony, więc zagospodarowany.
No jeszcze, jeszcze masz do tego skosy. No to nie ma gdzie co stawiać.
No, no.
Także, także tak.
Także tak.
No jak Patryś pięknie maluje.
Tu mały artysta, proszę.
O, wąsa mu malujesz pięknie. Super. Maluj.
A tutaj jeszcze kontrola szkolnego obiadu Patryczka. No dzisiaj rybę mieli. No i zawsze zjadał, a teraz opodziubał troszkę. Tu pół zjadł widzę, tu pół zjadł. No ale no.
To już nie ma apetytu ostatnio.
Ziemniaki, warzywa to wiadomo nie ruszy. Na przekąskę takie ciastka mieli. Taki szkolny obiadek na dzisiaj miał ze szkoły.
No i dzisiaj mamy piątek, to Patryś, gdzie idziesz? Gdzie ty idziesz? Piątek.
Co? Zapomniałeś sobie? Gdzie idziesz? <laughs> Za nie mówił. Idziemy na tańce, bo ostatnio zapomnieliśmy, tak, że mamy. Mama zapomniała, tata też. I nie poszedłeś, a dzisiaj idziemy. Chodź. O tak. A Patryś zadowolony będzie zaraz skakał, tak? A tu już otwarte, także idziemy. No tutaj się chwalą swoimi osiągnięciami. Tu kalendarz, tu mają być jakieś występy. Zobaczymy, a tak ta sala wygląda. Zobaczymy.
I my teraz wieczorową porą jedziemy do Wilton Shopping Center, bo tam ma też przybyć święty Mikołaj. No i my już jesteśmy w środku. Tutaj jakieś wydarzenie będzie. To jest szopka chyba nawet. Nie, to nie szopka. <laughs> Tu jest impreza lokalnego radia. No i ma przybyć święty Mikołaj.
Będą fotki robić i płatne.
No tam pani D J-ka gra. Tutaj jakieś maskotki chodzą.
Jeszcze nie ma.
Jest trochę ludzi. Tutaj Patryś miał zdjęcie z Olafem. Wcześniej tam z tymi bajkowymi postaciami. Patryś znalazł swojego barana.
O, Mikołaj idzie, widzisz?
Coś tam dzwoni.
Santa. Głośniej. We want Santa! We want Santa! We want Santa! We want Santa! Chcemy Mikołaja. Santa! Santa! Santa!
Mikołaja?
Hello, I love you. Are they the Santa Claus? The Paw Patrollers?
Pytał się, czy wysłałeś list. Pytał się, czy list wysłałeś.
I love the blue makeup.
Wysłałeś list do Mikołaja?
It's fantastic, isn't it? Is that Estee Lauder? The best boy for mommy ever.
I ruszył Patryś. No, dawno nie jechał.
Zadowolony, jakby nigdy nie jechał.
Tak. No, takie dwa samochodziki ustawili i już. No. Tutaj bankomat, już nie pamiętam, kiedy ja wypłacałem z bankomatu pieniądze. No, ważne, że ma zabawę. No, a my zrobiliśmy zakupy jeszcze tutaj w Tesco małe. Także tak.
Koniec.
Koniec.
Wysiadka.
Wysiadka, proszę pana. No, tutaj Agnieszka z Patryczkiem, zdjątko w choince. Tutaj Patryś jest przy tym, co brałem wcześniej za szopkę bożonarodzeniową w pierwszej chwili z daleka.
Pięknie zobaczony się.
No ja tutaj stoję w kolejce do zdjęcia z tym świętym Mikołajem. Stoję już pół godziny, wbrew pozorom bardzo powoli idzie. Także jeszcze z pół chyba.
Piotruś stoi w kolejce tam, a my tutaj oglądamy występy Frozen i Olafa. Tak, Patryniu? Oglądasz? Patryś będzie sztuczkę robił. O, pan tu daje pieniążka. <laughs> Po... Zniknął, nie ma. <laughs> Super. Super.
No i zaraz my tu będziemy siadali. Patryk z Mikołajem rozmawia. O, proszę bardzo. No, zdjątko już zrobione. Mikołaj się pyta, czy Patryś wysłał list. No, a ten nie wysłał, no i problem, no. No tam jeszcze ostatni ludzie robią sobie fotki, to jest nasza fotka, nasze zdjęcie. Co, podoba ci się? Zdjęcie z Mikołajem? No i tak to święty Mikołaj odchodzi, tu go tłumy witały. Nie mógł się przeżyć, dwóch ochroniarzy mu drogę torowało, a tutaj proszę, samotnie wyszedł. No, Patryk spragniony. Agnieszka jeszcze była w sklepie.
Tak, bo Patryś ma występ i ma mieć czarną, krótkie spodenki i czarną podkoszulkę. Kup...
Występ w ramach tej, tego tańca akrobatycznego, na które chodzi.
Tak, kupiłam takie czarne, kupiliśmy w Tesco, ale te będą lepsze, tylko muszę obciąć, bo nie ma teraz krótkich, ale się uszukałam koszulek, żeby były gładkie, no i się udało znaleźć za trzy pięćdziesiąt dwie.
No. Gładkie to w języku Agnieszki znaczy bez wzorów, to po krakowsku jest tak.
A normalnie jak jest?
Normalnie jest po prostu no czarne.
No ale gładkie.
No bez wzorów, no. Gładkie.
No i Patrysiowi jeszcze kupiłam takiego McQueena świątecznego.
No, Patrysia ulubiony ten.
No to z tymi.
Będzie nosił na pewno.
No. Będzie miał.
Superos. Dobra, wychodzimy wreszcie. No i my już opuszczamy Wilton Shopping Center. Tak, Patrysiowi takie świecące, nie wiem jak to się nazywa. Kupiłem. Wracamy do domku wreszcie.